Cześć, z tej strony Drops. W kolejnym odcinku zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. No i już przetestujmy sobie nową korwetę. Trochę nią jeździłem, trochę ciężko się jeździ, ale, ale nie jest taka zła. Dobra. siedem wyścigów na jedenaście. Dobra, zaczniemy sobie od tego. Bo teraz widzę, że tak, tak jak jest od dziesięciu do trzynastu to już jest krótkie, później, bo później są już dłuższe wyścigi. Chyba że są dragi, bo one są przeważnie, no, krótsze o wiele. Tylko że ogarnięcie ich jest... zajmuje i, ty, i tak tyle samo, bo muszę je przechodzić po trzy cztery razy, żeby się wyuczyć na pamięć tych, tam, gdzie mam skręcać. Nie wiem, czy tu się opłacało jechać. No nieważne. Strasznie tutaj nie lubię, bo niby są te skróty, tutaj fajnie wszystko, ale nie wiadomo, czy to się opłaca. No, tu się opłacało na pewno, tylko cały czas zapominam o tym skrócie, bo nie wiem czemu na minimapce to wygląda tak, jakby tam był ten billboard i po prostu ja to omijam. Bo myślę, że to jest tu, a to nie jest tu. O, fajnie. Rozwalę go. A, był drugi. A i tak tam tego nie rozwaliłem, no cóż. Dobrze, że tu mam dopiero pierwszy poziom poszukiwań, ale jak mi wskoczy drugi, to, to się przerzucę na inne auto. Na Lamborghini. Bo tam nie wiem w sumie jaką, jaki mam poziom poszukiwań. Zobaczymy. Będę jeździł tym, który mam mniejszy. No już mnie zgubili. <laughs> Dobrzy są. Zaangażowani w swoją pracę.
Vehicle was last reported heading west on Fisher Road. Quadrant to be set up around the immediate area.
No ja już nawet już nie będę na niego zwracał uwagi, bo widzę, że, że tylko ja czas stracę, a on i tak mnie nie dogoni. O, następni. Ups. No cóż. Hmm. Co oni sobie myślą? I że jeszcze podczas wyścigu mi przeszkadzają, no to to już jest w ogóle śmieszne. A, bo tam jest jeszcze ta jedna taka beczka. Nie no, zaraz mi skoczy drugi poziom poszukiwań, no. Bo teraz rośnie to? Rośnie to, rośnie to? Nie rośnie.
Pięknie. No, nie najgorzej. Trochę dużo nitra marnuje się właśnie na takie wypoziomowanie tego auta, ale... Ale i tak się opłaca. Chyba. Nieźle. Mam jeszcze minutę, a jestem prawie pod bramką. O kurde, jednak coś rośnie. Bo przedtem nie migało, a teraz już miga. Nie wiem, może jak się policjant pojawia, albo nie wiem, tam go uderzę, to wtedy to rośnie. Bo tak, no to nie rośnie. Hm. Nie wiem. O kurde, rośnie jednak. Dobra, to wiejemy. Bo to już do ostatniej bramki. Co, musimy przejechać? Aha, tutaj. Dobra, myślałem, że trzeba będzie jechać prosto, bo tak to musielibyśmy ominąć tą stację benzynową i tam za tym to jest ta jedna bramka, ale tutaj będzie już za chwilę. No już mnie zgubią.
Cover unit be advised, suspect was last seen heading southbound over Seaside Bridge.
Nie ma co się przejmować nimi.
Quadrant to be set up around the area.
Jest.
Coordination.
No i po problemie teraz tylko się gdzieś tu zamelinuje. No i po problemie. <laughs> Co tak długo? Już dawno powinno się załadować.
ten ten on that vehicle. This is Bravo two seven.
O, już. Hmm. Zaraz sobie zrobię jakiś... Kurde, ale tu się... Zaraz sobie tu zrobię jakiś wyścig. No, wiedziałem, dobra. Imprezy wyścigowe. To dopiero pierwszy wyścig był? No to co zeszło mi, naprawdę zeszło mi. Dobra. Dobra. Dobra, niech będzie to, ale nie no, długo, długo mi to zeszło. To teraz wyścigi będę musiał robić już po dwa odcinki. Bo inaczej się nie da. Teraz mi to dobrze wyszło. E, dobrze są, widzę. Ale korwetta ma moc.
Mm, jeszcze tam ci dwaj się wrąbali w coś. Wiem, że ja tego jednego na coś popchłem i wtedy się tak zrobiło. A, też mogą powiedzieć tak jak on. A. Kurde, głupie słońce. Kompletnie nie widziałem tych bramek. Pięknie. No, nie mają szans. Cisnę równo. O kurde, tam był skrót. Ojejku, jejku, jejku. Dobra, dwieście, dwieście szesnaście mam. To jakoś to będzie. I teraz... Ach, dobra, bo chciałem trzysta. To było tak po zakręcie, więc... Nie wiedziałem, czy mi się uda. Dobra, jedziemy tędy. Wow, trzysta pięćdziesiąt prawie. No i do mety. Hm, łatwizna. Tum. I następny wyścig. No ten był o wiele krótszy. Dobra, sprinta sobie zrobię. No nie wyszło, nie wyszło. Puszczaj mnie tym porszakiem, no co ty. No po rowerkach, po rowerkach. O to ten. O, ale mnie tak wybiło śmiesznie. Aj. Właśnie to jest dobre i, i w ogóle, ale czasem po prostu to trzeba robić wcześniej, bo potem on ma takie przyspieszenie, jak się tak to szybko zrobi. Więc też trzeba uważać z takim właśnie szybkim włączaniem i wyłączaniem. O, teraz trochę za wcześnie, ale tak to bym idealnie tu właśnie weszedł. Bo potem nitro się daje i wtedy on się wyrównuje i, i sunie dalej. Ale to teraz stajesz.
Bo to trzeba... No musiałem to jeszcze przećwiczyć z parę razy, żebym się tak nauczył robić. No tam w coś wpadł. Dobra, jadę tędy. Nie no, świetnie mi teraz te zakręty wychodzą. O, i już, no już sobie nawet myślałem, co tak policji już nie ma, trzeci wyścig robię i tylko raz się pojawili?
District two, be advised. An off-duty fireman reports possible street racer. Uh, they were last seen heading south over Seaside Bridge. Units in the area to head up.
Hmm, zaraz będą, już.
Uh, well, we're trying to call a complainant back for description. Stand by.
Ale naprawdę nie wiem na co... Co ci policjanci myślą, wysyłając takie, takie radiowozy. Bo mi się wydaje, że ja już będę mógł mieć piąty poziom poszukiwań, bo tam już są eleganckie korwety, specjalny oddział. Wszystko. A tak, no to taki radiowozik, co on zrobi?
Copy, Bravo two four. Detailing units now.
Kurde, ale się obijam teraz. O kurde, skąd on się tu wziął? No chyba nie. Bo tak to te policjanci, ja sam sobie zasłaniam i nie widziałem tej zielonej strzałki za mną. O, te, teraz to prawie dobrze wyszło. Jeszcze jakbym na końcu nie musiał włączać, to by było idealnie. Dobrze. Aha, bo mnie gonią. Bam! Nie ma czasem kryjówki? No nie ma tu jednak kryjówki, dobrze.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B.
To wiejemy.
Northbound through the Camden interchange.
Kurde, ta się szybciej ładuje niż ostatnio, jak byłem na ukryciu.
Quantity in the surrounding area. Uh, call is still code six.
Dobrze.
This is Bravo two seven. We've got a ten forty.
No prawie mam już drugi poziom, ale to jeszcze nie ma, jeszcze nie mam. To jeszcze się mogę tu pościgać. Dobra, dajemy to. Ale bajeranckiego, bajerancką ma tą naklejkę na aucie. Znaczy ja mam. Ale miał Ming. Gdzie, gdzie Ming? Webster właśnie, Webster. Tak, tak, tak.
Aha, bo to jest próba prędkości. Dobra. W ogóle zapomniałem. Kurde, tam się trochę obiłem. Jakbym się tam nie obił, tak to miałbym jeszcze lepiej. Dobra, na skrót. Kur, nie, no jakie to było dramatyczne po prostu. Ja sobie wyskakuję i co? Kurde, teraz mnie przy... No przyblokował mnie cfeluch. No i teraz jadę ostatni przez niego. Bo mnie zepchnął. Tuż przed punktem. Masz. Ja sobie to jeszcze nadrobię, nie bójcie się. Dobra, jeszcze brakuje mi trzydziestu do nich. Może być ciężko, bo są cały czas na zakrętach, a to auto nie, nie nadaje się zbytnio do zakrętów. Dobra, coraz mniej. Coraz bardziej się zbliżam do celu, a ty co? Jeździ tam po chodniku. Kurde, to już chyba ostatnie zostało. Ale w miarę chyba na prostym. O, w miarę na prostym. No i tak jadę pierwszy. No to super. Kurde, ale tu nic nie widać. Jeszcze muszę manewrować między tymi podporami. Tylko kurde, w Need for Speed Worldzie się w ogóle z czymś takim nie spotkałem. A tu jest jeszcze jednak jedno. Ale tu, w tym miejscu chyba tam jest już parking taki, takie tunele, takie wiecie. Właśnie ciężko, ciężko mi to powiedzieć. Dobra, przynajmniej wygrałem. Zaraz obadam. Co jest? No to już wiem, no to, no to wiem to już. I moment, mapka, mapka, mapka. Gdzie ja jestem? No, no to tutaj w Need for Speed Worldzie jest takie... Takie parkingi są. Na ciężarówki, takie tunele. No, dobra. To na tym kończymy ten odcinek, bo ile nam to jeszcze wyścigów zostało? Trzy, no to tak jak ostatnio, dobra. No to do usłyszenia w kolejnym odcinku, zagrajmy w Need for Speed Most Wanted.